Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Panie Parker, czy kiedykolwiek nosił pan kostium Venoma?
Co to?
Nosił pan ten kostium?
Raz. Tylko przez kilka godzin.
Wydaje mi się, że kostium utworzył z panem więź. To niesamowite, że udało się panu w ogóle przeżyć spotkanie z Eddiem Brockiem. Mikroskopijne cząsteczki pańskiego kostiumu chcą połączyć się z kostiumem Brocka. Fascynujące. Może uda nam się im pomóc. <laughs> Chcę, żeby pan coś wiedział, na wypadek, gdyby to pana zabiło. Uważam, że pański ojciec był geniuszem. Wyprzedzał wszystkich o 10 lat. Status? A, tak, tak.
Eddie? Eddie? Co się dzieje?
Mam absolutną, całkowitą kontrolę. Teraz muszę wyrównać rachunki.
Mój ojciec! Powiedz mi o moim ojcu!
Jest tu wszystko, czego chciałbyś dowiedzieć się o swoich rodzicach. Mam to od czasu, gdy dowiedziałem się, że...
Znowu ty?
Siad, mały. Mój kontrakt z Traskiem wygasł 10 minut temu. Jeśli go ścigasz, nie martw się. Nie wie, jak pilotować śmigłowiec.
Ale ty...
Bez urazy. Biznes to biznes. Nie?
Przestań być głupkiem! Eddie, dość. Auć! Gorące, gorące, gorące! Auć! Eddie, proszę, przestań!
Nie! Cofnij się! Nie zbliżaj się!
Eddie, Trask nie chce się z tobą bawić. O tak, tego nam było trzeba. Więcej ognia. Przysięgam, że powybijam ci te piłeczki z zęby i uspokoisz.
To był koniec. Teraz mogę dowiedzieć się wszystkiego, co Trask wiedział o wydarzeniach sprzed 10 lat.
Upewnij się, że wszystko wziąłeś. Niczego nie zostaw.
Mam próbki kostiumu.
Spal to. Zaczniemy od nowa. Och, Peter, mam ci tak wiele do powiedzenia. Jako ojciec uważam, że powinieneś się tego dowiedzieć. Przekonasz się, że na tym świecie są ludzie, ludzie, na których spojrzysz i powiesz, dlaczego ta osoba jest taka, jaka jest. Otaczają mnie ludzie, którzy zrobią lub powiedzą wszystko tylko po to, żeby sprawiać wrażenie lepszych niż są w rzeczywistości.
Katastrofę przeżyły 3 osoby. Wszystkie mówią, że widziały to samo. Jednym ze świadków była moja matka. Zmarła w karetce.
Peter? Dobrze się dziś spisałeś.
Eddie musi to zobaczyć. Chodzi o naszych rodziców.
Ediego tu nie ma. Uciekł, zanim się zjawiliśmy. Znajdziemy go. Zawsze tak jest.
Pan Trask. Czekałem na tę chwilę.
Eddie? Nie mogę uwierzyć.
Wiesz, w co nie mogę uwierzyć? Że po tym wszystkim, co zrobiłeś, po wszystkim, do czego mnie zmusiłeś, że po tym wszystkim dostałeś tylko 3 lata w więzieniu z polem golfowym.
Tutaj nie możesz mi niczego zrobić! Straże!
Nie są właściwie uzbrojeni.
Chcesz o tym porozmawiać?
Nie wiem, od czego zacząć.
Możesz po prostu bełkotać.
Nic mi nie jest.
Kocham cię.
Wiem. Po prostu...
Co?
Mam na myśli Ediego. Jest tam. Nie wiem, czy się go boję, czy boję się o niego.
Ale jego tu nie ma.
Nie.
Ja tu jestem.